Toyota Verso S, czyli podwyższony kompakt miejski od Toyoty. Myślę, że naprawdę w fajnej cenie. Zapraszam na prezentację. Jeżeli ktoś szuka podwyższonego samochodu miejskiego, ale nie tylko, to myślę, że naprawdę taka Toyota jest fajnym rozwiązaniem. Segmentowo można ją porównać na przykład do Hondy Jazz, która zresztą u nas w kraju jest bardzo popularna. Auto, jak widzicie, wizualnie prezentuje się bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o stan mechaniczny, również nie mamy zastrzeżeń. Wymieniliśmy w tym aucie katalizator na nowy, oczywiście z homologacją. Jeżeli chodzi o wygląd wizualny, to jest taki malutki wgniotek, który gdzieś tam wydaje mi się chyba jest największym mankamentem tego samochodu, ale wydaje mi się, że w tym wieku i przy takiej półce cenowej na niektóre drobne rzeczy można przymknąć oko, bo auto oprócz tego i mechanicznie, i wizualnie bardzo ładnie się prezentuje. Ma dosyć ciekawe wyposażenie, o którym Wam za chwileczkę opowiem. Jest oczywiście wielofunkcyjna kierownica, szyby otwierane elektrycznie, rozbudowany dosyć system multimedialny z kamerą cofania. Słuchajcie, oczywiście sprawna klimatyzacja, wnętrze bardzo ładne, zadbane. Tutaj ten fotel jest jeszcze troszeczkę niedosuszony, więc może Wam się wydawać, że on jest troszeczkę gdzieś tam wytarty, ale po prostu musi doschnąć, bo auto świeżo odebrane z myjni, z detailingu, no i po prostu jeszcze nie zdążyło do końca doschnąć. Zadziwiająco dużo miejsca z tyłu jak na samochód tych gabarytów, bo jak widzicie nie jest to duże auto. Myślę, że spokojnie, wygodnie w 4 osoby i awaryjnie nawet w 5 tym samochodem bez problemu można pojechać. Standardowo od nas gwarancja na pół roku lub 5000 km na silnik oraz skrzynię biegów z możliwością jej wydłużenia oraz rozszerzenia. O szczegóły oczywiście zapytajcie sprzedawcę. Pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski, również w ten sposób to auto pozyskaliśmy do sprzedaży. Bierzemy auta w rozliczeniu. Jeżeli macie jakiś samochód, który chcecie zostawić w rozliczeniu za to auto, oczywiście możemy droższy, tańszy taki samochód w rozliczeniu wziąć albo skupić za gotówkę, jeżeli z jakiegoś powodu ta Toyota Wam nie odpowiada. Możemy również pomóc w finansowaniu tego samochodu. Wyjedziecie tak naprawdę w godzinkę na uproszczonych procedurach już z finansowaniem na to auto. Prosto, szybko i bezproblemowo. Wystarczy zdolność kredytowa. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam na oględziny oraz jazdę próbną i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Nie zapomnijcie zostawić suba, aby być na bieżąco z autami, które tutaj na profil wrzucam.